Poznaj 10 najnowszych i najskuteczniejszych sposobów na całkowite uwolnienie się od narcyza. Gwarantowany sukces. Uwolnienie się od narcyza bywa niezwykle trudne, ponieważ często działają oni uporczywie i stosują manipulacyjne taktyki. Istnieją jednak przemyślane i skuteczne strategie, które pomogą wyeliminować ich szkodliwy wpływ z Twojego życia. Oto 10 metod, które mogą Ci w tym pomóc. Numer 1. Wykorzystaj siłę ciszy. Najskuteczniejszym sposobem na uwolnienie się od narcyza jest całkowite milczenie. Narcyzi karmią się uwagą i potrzebują zewnętrznego potwierdzenia swojej wartości. Odmawiając im tego, pozbawiasz ich podstaw, na których opierają swoje poczucie kontroli i pewności siebie. Choć początkowo może to wydawać się trudne, kluczowe jest zachowanie konsekwencji i stanowczości. Narcyzi często sięgają po skrajne środki, szokujące lub raniące zachowania, aby ponownie zwrócić na siebie uwagę. Jednak prawdziwą siłą jest brak reakcji na ich prowokacje. Powstrzymaj się od jakiejkolwiek odpowiedzi, bez względu na to, jak bardzo ich działania wydają się celowe lub manipulacyjne. Każda reakcja z Twojej strony dostarcza im dokładnie tego, czego potrzebują, aby nadal mieć na Ciebie wpływ. Aby definitywnie przerwać ich kontrolę, konieczny jest całkowity brak kontaktu. Oznacza to żadnych telefonów, wiadomości czy odpowiedzi, nawet pośrednich. Każdy powrót do rozmowy otwiera drzwi do ich manipulacji i pozwala im ponownie wejść w Twoje życie. Trzymaj się swojej decyzji. Ignoruj ich próby wymuszania uwagi i skup się na własnym uzdrowieniu oraz budowaniu zdrowego, satysfakcjonującego życia, wolnego od wpływu tej toksycznej osoby. Twoje milczenie jest najpotężniejszą bronią, która pomoże Ci odzyskać kontrolę nad własnym życiem. Numer 2. Odkryj radość w swoich ulubionych aktywnościach. Narcyzi czerpią energię z podziwu, zwłaszcza gdy ten dotyczy ich wyglądu lub domniemanej wyższości. Jednym z najlepszych sposobów na osłabienie ich wpływu jest skupienie się na działaniach, które sprawiają Ci przyjemność i wzmacniają Twoją pozytywną energię. Im bardziej koncentrujesz się na swoim szczęściu, tym bardziej odbierasz narcyzowi możliwość manipulacji. Zatańcz do ulubionej muzyki, zjedz swoje ulubione lody lub spędź wieczór na relaksie przy ukochanym serialu na Netflixie. Nie chodzi o prowokowanie narcyza, lecz o to, by dobro własne postawić na pierwszym miejscu. Takie podejście nie tylko pokazuje Twoją wewnętrzną siłę, ale także destabilizuje narcyza, który dostrzega, że stracił nad Tobą kontrolę. Twoje szczęście i pewność siebie to najpotężniejsze narzędzia w walce z narcyzem. Skupiając się na swoim rozwoju i radości życia, wysyłasz jasny sygnał. Nie potrzebujesz jego aprobaty ani uwagi, by czuć się spełnionym. To odkrycie jest dla narcyzów szczególnie bolesne, ponieważ ich poczucie własnej wartości opiera się na kontroli i potwierdzeniu z zewnątrz. Inwestuj czas w swoje pasje, pokazuj najlepszą wersję siebie i ciesz się życiem pełnią. Twoja radość oraz niezależność nie tylko poprawią Twoją jakość życia, ale też jednoznacznie pokażą narcyzowi, że jego władza nad Tobą to już przeszłość.
Wasze wysokości, chwileczkę uwagi. Zanim ruszymy dalej, mamy do Ciebie drobną prośbę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, serdecznie zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Dzięki Twojemu wsparciu możemy wspólnie się rozwijać i tworzyć jeszcze lepsze treści. Ogromne podziękowania dla każdego, kto już jest z nami. Życzymy Ci przyjemnego oglądania. Numer 3. Buduj wartościowe relacje. Aby definitywnie uwolnić się spod wpływu narcyza, kluczowe jest rozwijanie szczerych i zdrowych więzi z innymi ludźmi. Skieruj swoją energię na relacje z osobami, które cenią Twoje uczucia i myśli, a nie skupiają się wyłącznie na własnych potrzebach. Otaczaj się ludźmi, którzy okazują Ci empatię, dostrzegają Twoją wartość i wspierają Cię nawet w trudnych chwilach. Narcyzi nie potrafią udzielać szczerego wsparcia, ponieważ zawsze stawiają na pierwszym miejscu swoje ego. Ich uczucia są zwykle warunkowe i służą wyłącznie ich własnym interesom. Dlatego nie polegaj na nich. Zamiast tego zbuduj solidną sieć wsparcia składającą się z osób, które szczerze Cię kochają, szanują i na których możesz bez wahania polegać, zwłaszcza w momentach, gdy najbardziej tego potrzebujesz. Kiedy świadomie rozwijasz relacje z ludźmi, którzy są uczciwi i pełni uznania dla Ciebie, odbierasz narcyzowi wszelką kontrolę nad swoim życiem. Dodatkowo wzmacniasz swoją emocjonalną odporność i tworzysz przestrzeń, która daje Ci poczucie bezpieczeństwa i komfortu. Świadomość, że jesteś otoczony prawdziwymi, wartościowymi relacjami, przypomina Ci, że manipulacyjne gry narcyza nie są Ci do niczego potrzebne. Zainwestuj czas w nawiązywanie nowych znajomości lub pogłębianie tych już istniejących. Dziel się swoimi przemyśleniami, radościami i troskami z ludźmi, którzy naprawdę Cię rozumieją i wspierają. W ten sposób stworzysz życie pełne autentycznych więzi i prawdziwej bliskości, wolne od toksycznego wpływu narcyza. Numer 4. Skup się na osobistym sukcesie. Relacja z narcyzem często wiąże się z wciąganiem w jego dramaty i niekończące się wymagania, co sprawia, że twoje własne cele schodzą na dalszy plan. Pamiętaj jednak, że narcyz zawsze koncentruje się wyłącznie na swoich pragnieniach i ambicjach, ignorując twoje potrzeby. Aby na stałe uwolnić się spod jego wpływu, kluczowe jest, byś skoncentrował się na swoich marzeniach i planach, które być może zostały zaniedbane przez podporządkowanie się jego oczekiwaniom. Osobisty sukces jest dla narcyza trudny do zaakceptowania, ponieważ rzadko osiągają coś rzeczywistego. Ich poczucie wartości opiera się na powierzchownej akceptacji i manipulowaniu innymi w celu zdobycia uznania. Kiedy jednak realizujesz swoje cele i osiągasz postępy, stajesz się dla nich lustrem, w którym widzą swoje niedociągnięcia i niespełnione ambicje. Ta konfrontacja z rzeczywistością jest dla narcyza bolesna, ponieważ podważa jego wyidealizowany obraz siebie. Znajdź czas na Określenie swoich priorytetów i skoncentruj się na tym, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie. Niezależnie od tego, czy chodzi o rozwój zawodowy, osobiste osiągnięcia, czy realizację długo odkładanych marzeń, każdy sukces, który osiągasz, wzmacnia Twoją pewność siebie i czyni Cię bardziej odpornym na toksyczne zachowania narcyza. Twój sukces to nie tylko dowód Twojej wartości, ale także cichy opór wobec manipulacji narcyza. Pokazuje, że nie jesteś już podatny na jego gry. Trwaj w swoim postanowieniu, skup się na swoim rozwoju i buduj życie, które opiera się na Twoich własnych wartościach i osiągnięciach, a nie na oczekiwaniach czy kontroli ze strony innych. Numer 5. Przebaczenie bez oczekiwania przeprosin. Przebaczenie jest kluczowym krokiem w zerwaniu wpływu narcyza na Twoje życie. Nie chodzi o usprawiedliwianie czy akceptowanie jego działań, lecz o porzucenie urazy i rozczarowania, które żywisz wobec niego. Dzięki temu wewnętrznemu wyzwoleniu odnajdziesz spokój i otworzysz drzwi do przyszłości pełnej równowagi oraz osobistego rozwoju. Droga do przebaczenia nie zawsze jest łatwa, zwłaszcza gdy rany są głębokie. Jednak to właśnie ten proces pozwala Ci odzyskać kontrolę nad własnym życiem. Przebaczenie nie oznacza konieczności werbalnego wyrażenia swoich uczuć wobec narcyza. To przede wszystkim wewnętrzne uwolnienie się od negatywnych emocji, które Cię obciążają. Porzucając ból i poczucie zdrady, tworzysz przestrzeń dla uzdrowienia i odnowy. Szczególnie ważne jest, aby przebaczyć bez oczekiwania na szczere przeprosiny. Narcyzi rzadko odczuwają prawdziwą skruchę, ponieważ nie potrafią przyznać się do swoich błędów ani wziąć odpowiedzialności za swoje działania. Twoje przebaczenie powinno więc wynikać wyłącznie z troski o własne dobro, a nie z ich ewentualnej zmiany czy żalu. Moc bezwarunkowego przebaczenia i miłości może jednak narcyza zaskoczyć. Odbiera mu to kontrolę nad twoimi emocjami, czyniąc cię odpornym na jego manipulacje. Twój wewnętrzny spokój i siła sprawiają, że stajesz się dla niego nieosiągalny. Przebaczenie to nie tylko akt uwolnienia, ale także wyraźny dowód twojej wewnętrznej odporności i determinacji. Udowadniasz tym, że potrafisz odnaleźć własną drogę do spełnionego i harmonijnego życia, niezależnie od zewnętrznych wpływów. Numer 6. Zakończ obwinianie samego siebie. Stałe przypisywanie sobie winy sprawia, że narcyzowi łatwiej jest unikać odpowiedzialności za swoje czyny. Jednocześnie uniemożliwia to wprowadzenie prawdziwych zmian w Twoim życiu. Zamiast pogrążać się w samokrytyce, skieruj swoją energię na rozwój osobisty i ignoruj opinie czy oczekiwania innych. Budując swoją wewnętrzną siłę, zyskasz możliwość z dumą patrzeć w przeszłość, nie będąc obciążonym wyrzutami sumienia czy wątpliwościami. W chwilach, gdy relacja z narcyzem staje się przytłaczająca, możesz wpaść w pułapkę obwiniania siebie. Narcyzi doskonale manipulują otoczeniem, sprawiając, że zaczynasz wierzyć, iż twoje problemy wynikają z twoich niedoskonałości.
Często działają subtelnie, sugerując, że wszystko by się zmieniło, gdybyś tylko był bardziej uważny, wydajny czy pewny siebie. Jednak takie sugestie to jedynie część ich gry, która ma na celu utrzymanie cię w cyklu samokrytyki i daremnych starań. Rozpoznanie tej manipulacji jest kluczowe, aby się jej przeciwstawić. Nie pozwól, by narcyz wpędzał cię w poczucie niskiej wartości. Twoje życie, rozwój i cele są najważniejsze. Skupiając się na swoich wartościach i priorytetach, odbierasz narcyzowi kontrolę nad swoimi emocjami i decyzjami. Zrozum, że nikt nie jest doskonały i traktuj każdą trudność jako okazję do nauki i rozwoju. Pozbywając się ciężaru samokrytyki, wzmacniasz swoją odporność psychiczną i tworzysz przestrzeń na akceptację siebie oraz wewnętrzne uzdrowienie. Droga do samorealizacji może być wymagająca, ale prowadzi do życia, w którym rozpoznajesz i rozwijasz swoje mocne strony, niezależnie od opinii czy wpływów innych. Podążaj za swoimi celami i nie pozwól, by cienie przeszłości lub oczekiwania narcyza cię zatrzymywały. Twój rozwój to dowód twojej siły i krok w stronę wolnego, spełnionego życia. Numer 7. Siła odpuszczenia. Odejdź, nie szukając zemsty. Narcyzi czerpią swoją władzę z manipulacji i kontroli. W chwili, gdy zdecydujesz się przerwać tę toksyczną dynamikę i postawić wyraźną granicę, ich wpływ na twoje życie zaczyna słabnąć. Odejście bez oglądania się za siebie to jeden z najbardziej skutecznych kroków, by zakończyć ich władzę nad tobą. Prawdopodobnie będą próbowali przyciągnąć cię z powrotem. Dla nich najważniejsze jest utrzymanie dominacji. Jednak twoja odmowa powrotu do tego cyklu zmusza ich do uznania granic, które im wyznaczyłeś. Może pojawić się pokusa, by szukać sprawiedliwości lub odwetu, ale w tym kryje się ryzyko. Chęć zemsty sprawia, że nadal poświęcasz im swoją uwagę i emocje, co daje im pośrednią władzę nad tobą. Narcyzi przypominają emocjonalnych pasożytów. Karmią się energią i zainteresowaniem innych. Gdy jednak zdecydujesz się przestać ich zauważać, ich moc nad tobą szybko zanika. Tracą swoje źródło energii, gdy nie dostają od ciebie żadnej reakcji. Chociaż zemsta może wydawać się kusząca, w rzeczywistości jest bezcelowa. Narcyzi rzadko odczuwają prawdziwą skruchę czy refleksję nad swoim postępowaniem. Prawdziwym zwycięstwem jest brak reakcji z twojej strony. Ignorując ich, odbierasz im przestrzeń do manipulacji. Twoja obojętność to ich największy cios. Sprawia, że tracą grunt pod nogami. Najskuteczniejszym sposobem, by pokazać narcyzowi, że nie ma już nad tobą władzy, jest całkowite odebranie mu swojego czasu i emocji. Narcyzi bardzo źle znoszą odrzucenie i brak zainteresowania, ponieważ ich samoocena zależy od tego, jak reagują na nich inni.
Gdy przestajesz reagować, zmuszasz ich do konfrontacji z własną wewnętrzną pustką. Podczas gdy oni szukają nowych źródeł uwagi, ty możesz w pełni skupić się na swoim dobrostanie, kierując swoją energię na rozwój osobisty zamiast na ich manipulacje, odzyskujesz kontrolę nad własnym życiem. A prawdziwe zakończenie ich wpływu następuje w momencie, gdy ich istnienie staje się dla ciebie całkowicie nieistotne. Numer 8. Buduj prawdziwe relacje z prawdziwymi sojusznikami. Narcyzi postrzegają autentyczne, szczere więzi w twoim otoczeniu jako zagrożenie, ponieważ ich poczucie wartości zależy od uwagi i podziwu innych. Ludzie, którzy oferują ci prawdziwą sympatię i wsparcie, odwracają uwagę od samolubnego świata narcyza. A to właśnie podważa jego kontrolę. Relacje oparte na prawdziwym współczuciu i zaufaniu pomagają ci uwolnić się od manipulacyjnej dynamiki narcyza. Narcyzi dążą do bycia w centrum uwagi, oczekując, że wszystko będzie się kręcić wokół nich. Szukają nieustannie sposobów, by utrzymać tę dominującą pozycję. Jednak gdy pojawiają się w twoim życiu osoby, które okazują ci prawdziwą wartość, wpadają w panikę. Aby odzyskać kontrolę, często sięgają po drastyczne środki. Oskarżenia, manipulacje, dramaty, lecz to, co otrzymujesz od prawdziwych sojuszników, jest znacznie cenniejsze i głębsze niż wszystko, co może zaoferować narcyz. Otaczanie się ludźmi, którzy naprawdę troszczą się o ciebie, a nie tylko o własne korzyści, to klucz do twojej emocjonalnej siły. Takie relacje wspierają twoje poczucie wartości i wewnętrzną stabilność, przez co stajesz się mniej podatny na manipulacje narcyza. Dzięki wsparciu i serdeczności tych osób uczysz się stawiać swoje potrzeby i pragnienia na pierwszym miejscu, nie dając się wpływać opiniom zewnętrznym czy toksycznym osobom. Chociaż narcyz może starać się sabotować lub umniejszać twoje nowe relacje, twoja zdolność do ich nawiązywania i pielęgnowania świadczy o tym, że jego kontrola nad tobą maleje. To dla niego trudne do zniesienia, ponieważ pokazuje mu to jego bezsilność. Nie jesteś już centralną postacią w jego życiu, a to oznacza głęboki strach i utratę władzy. Koncentrując się na swoich prawdziwych sojusznikach, tworzysz wspierające środowisko, które pomaga ci rozwijać się i kwitnąć. Twoi prawdziwi przyjaciele i towarzysze dają ci przestrzeń, by dostrzegać swoje mocne strony i je rozwijać. I to jest prawdziwa wolność, otaczać się miłością i autentycznością, zamiast dać się wciągnąć w toksyczny krąg narcyza. Numer 9. Wspieraj autonomię i miłość własną, aby odebrać narcyzowi władzę. Rozpoznanie prawdziwej natury narcyza to kluczowy krok w uwolnieniu się spod jego kontroli. Tacy ludzie nie wnoszą nic wartościowego do twojego życia. Przeciwnie, zabierają twoją energię i uwagę, nie dając nic w zamian. Zacznij od skierowania swojej troski i uwagi, którą dotąd poświęcałeś narcyzowi, na siebie. Buduj swoją niezależność i pielęgnuj miłość do samego siebie, aby wzmocnić się emocjonalnie i zwiększyć swoją odporność. Narcyz nie będzie przy tobie w trudnych chwilach.
Nie możesz liczyć na jego wsparcie, ani na to, że pomoże ci w momentach zwątpienia. Jego jedynym celem jest wykorzystanie cię do własnych korzyści, eksploatacja twojej energii oraz utrzymanie cię w emocjonalnym uzależnieniu. Taka nierówna relacja prowadzi do wyczerpania i uniemożliwia ci życie pełne spełnienia i radości. Zamiast pozwalać, by jego manipulacje dalej cię ograniczały, skieruj swoją uwagę na własny rozwój. Samoopieka to twoje najpotężniejsze narzędzie, które osłabia wpływ narcyza. Znajdź czas na zajęcia i rutyny, które przynoszą ci radość i poczucie własnej wartości, niezależnie od opinii innych. Czy to medytacja, rozwijanie pasji, czy wzmacnianie relacji społecznych, każdy krok w stronę miłości własnej czyni cię mniej podatnym na manipulacje. Kiedy odzyskasz autonomię, dostrzeżesz, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by prowadzić szczęśliwe życie. Narcyz szybko zauważy, że jego władza nad tobą słabnie, ponieważ przestaniesz zabiegać o jego aprobatę. Taka niezależność dotyka narcyzów szczególnie mocno, gdyż ich poczucie własnej wartości opiera się na kontroli nad innymi. Skupiając się na sobie, odbierasz narcyzowi fundament jego gier manipulacyjnych. Twoja miłość własna i wewnętrzna równowaga staną się tarczą, która ochroni cię przed jego taktykami. Im więcej inwestujesz w swoją siłę i rozwój, tym bardziej oczywiste staje się, że w twoim życiu nie ma już miejsca na toksyczne wpływy. Prawdziwa wolność polega na budowaniu życia opartego na własnych wartościach i sile, wolnego od jakiejkolwiek destrukcyjnej kontroli. Numer 10. Kształtuj silną tożsamość. Narcyzi funkcjonują dzięki nieustannej potrzebie zewnętrznego uznania, niczym płomień, który wymaga ciągłego podsycania. Każde podjęcie dyskusji z nimi czy reakcja na ich prowokacje jedynie wzmacnia ich pozycję. Kluczem do uwolnienia się od ich wpływu jest skoncentrowanie się na budowaniu własnej tożsamości. Skieruj swoją uwagę na wartości, przekonania i cele, które definiują ciebie jako osobę. Tylko ktoś, kto wie, kim jest i czego pragnie, może skutecznie oprzeć się manipulacjom narcyza. Silna osobowość zaczyna się od wyznaczenia jasnych granic. Nie pozwól nikomu ich przekraczać ani podważać twoich decyzji. Twoje szczęście i spełnienie powinny zawsze stać na pierwszym miejscu. Narcyzi często wykorzystują swój urok i charyzmę, aby manipulować innymi i skłaniać ich do rezygnacji z własnych potrzeb. Aby uniknąć ich kontroli, musisz stać się odporny, emocjonalnie niezależny i niewrażliwy na ich oczekiwania. Najważniejsze jest, aby nie szukać ich aprobaty, lecz działać z pełnym przekonaniem i pewnością siebie. Skup się na rozwijaniu swojej tożsamości. Wzmacniaj swoje pasje i dbaj o zdrowe relacje.
Im mniej miejsca narcyz ma w Twoim życiu, tym mniejszy wpływ może na Ciebie wywierać. Umiejętność określania priorytetów ochroni Cię przed toksycznymi relacjami w dłuższej perspektywie. Budowanie silnej tożsamości nie tylko chroni przed manipulacją, ale także pozwala prowadzić życie pełne satysfakcji i wewnętrznej harmonii. Samoświadomość i miłość własna stanowią fundament, na którym można zbudować stabilną i szczęśliwą codzienność. Minimalizując kontakty z narcyzami oraz jasno wyznaczając granice, zyskujesz wolność i kontrolę nad swoim losem. Ostatecznie najważniejszą lekcją jest wzmocnienie samego siebie i pozostanie wiernym swoim wartościom. Taka postawa nie tylko chroni przed przyszłymi toksycznymi relacjami, ale również otwiera przestrzeń na prawdziwe i wartościowe więzi. Na zakończenie zostawiam Ci dwa filmy, które pozwolą lepiej zgłębić filozofię stoicką. Jeśli spodobało Ci się to wideo, napisz 5 w komentarzu. Jeśli masz uwagi lub coś Ci się nie podobało, zostaw 0, abym mógł ulepszyć przyszłe materiały specjalnie dla Ciebie. Jeśli nasze treści przypadły Ci do gustu, zachęcam do subskrypcji naszego kanału, gdzie regularnie publikujemy materiały dostosowane do Twoich zainteresowań. Śmiało zostaw swoje komentarze pod tym filmem. Uwielbiam je czytać i zawsze staram się na nie odpowiadać. Dbaj o siebie, dziękuję za czas spędzony z nami i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymaj się ciepło i niech Bóg Cię prowadzi.